Crepes suzette. Francuzi jadają naleśniki na deser. No i mają rację, bo połączenie naleśnika i smaku pomarańczy jest genialne. Zaczynamy od przygotowania naleśników. Robimy je w sposób standardowy. Mąka, jajka, troszkę mleka, troszkę wody, troszkę soli i mocno mieszamy. W międzyczasie, kiedy przygotowuję ciasto, uprawiam trochę autoreklamy. A mianowicie zaproszę Was wszystkich na naszą stronę www.kulinarnatv.pl. Znajdziecie tam setki fajnych, ciekawych przepisów, które warto wykonać później w domu. Ja tu opowiadam o innych rzeczach, a tymczasem ciasto już jest gotowe. Wylewam niewielką warstwę na natłuszczoną patelnię i formuję cienkiego naleśnika. I za chwilę hyc na drugą stronę. Naleśniki gotowe, usmażyłem 4 sztuki. To czas na coś pomarańczowego. Z jednej pomarańczy ścieram skórkę, a następnie ze środka wykrajam miąższ bez białych części i bez skórek i błonek. Z następnej pomarańczy odzyskuję soku ile tylko się da. Można się pobawić maszynowo albo posiłować ręcznie. Na mocno rozgrzaną patelnię wysypuję cukier i dolewam troszkę wody. Podgrzewam tak, żeby się rozpuścił. Następnie dodaję masło. Rozpuszczam je i podgrzewam tak długo, aż całość stanie się złotawo-brązowa. Czas, żeby do naszych słodkości dodać nieco aromatów i smaków. Dodajemy wszystko, co uzyskaliśmy z naszych pomarańczy, czyli skórkę, sok oraz miąższ. Naleśniki składamy na 4 części i 4 takie naleśniki wykładamy do naszego sosu na patelnię. Mieszamy i dodajemy kluczowy składnik, likier pomarańczowy. Może być Grand Marnier. I podpalamy, czyli flambirujemy. Słabo nam się dzisiaj pali, ale powtórzymy. Wykładamy nasze naleśniki na talerz z cudownym, aromatycznym, słodkim, lepkim sosem i polewamy bitą śmietaną. Naprawdę jest pyszne. Musicie to zrobić w domu.